Hejka, tu znowu Ada. Dzisiaj jadę do Mirandy, pierwszej właścicielki Rebel, na mały teren. Idę na padok po dziewczyny. Ja naturalnie będę jeździć na Kokoi, a Miranda na Rebel. Rebel oczywiście kochana, sama do mnie przychodzi i idzie za mną. Po Kokoę trzeba pójść i ją prowadzić. Rebel jest moja już 3 lata i to nie jest tak, że Miranda była tu tylko raz, jak był ten jeden z odcinków. Odwiedzałyśmy się częściej, raz ja jechałam do niej, raz ona z rodziną tutaj. Nie robiłam z tego filmików, bo praktycznie za każdym razem wyglądało to tak samo. No więc co się teraz zmieniło? Miranda trochę ponad pół roku temu skończyła chemoterapię i ma znaczącą remisję raka. Odczekaliśmy te pół roku, aby mogła nabrać sił oraz za tym, żeby odrosły jej trochę włosy, aby nie czuła się nieswojo. I wreszcie po jakichś 5 latach Miranda będzie mogła jechać na grzbiecie Rebel. Jak dojechałam na miejsce, to Miranda już wyczekiwała przed domem. Wręcz promieniowała. Cieszę się, że wreszcie odzyskuje siły. Nie zwlekaliśmy jakoś długo i wzięłyśmy się za wypakowanie klaczek z przyczepy. Miranda jest bardzo wdzięczną osobą i czerpie radość z każdej i jakiejkolwiek możliwości obcowania z Rebel. Będzie to bardzo spokojny teren, więc postanowiłam pojechać na oklep. Szczególnie, że jakoś nie miałam wcześniej okazji nagrać takiej jazdy. Musicie mi uwierzyć na słowo, ale Miranda jak już wsiadła na Rebel, to po policzkach spłynęło jej parę łez szczęścia. Jak już mówiłam, będzie to bardzo spokojny teren, tylko stęp, ze względu na Mirandę. Naturalnie nie przeszkadza mi to, cieszę się wspólną jazdą, szczęściem Mirandy oraz pięknymi krajobrazami. Nie wiem, co jest w tym miejscu, jakie to są drzewa, ale przez nie to miejsce wygląda, jakby tu była wieczna jesień. Nie wiem, czy pamiętacie, ale razem z jeźdźcami i personelem stajni w Winnicy budowaliśmy kilka przeszkód krosowych na polach rodziny Mirandy. No więc Miranda sobie wymyśliła, żebym jedną z kłód przeskoczyła. Oczywiście nie mogłam jej odmówić, mimo iż nie planowałam takiego obrotu spraw. Cieszę się, że usatysfakcjonowałam Mirandę i że sama nie zleciała, bo Kokoa postanowiła się wybić bardzo wysoko jak na taką małą przeszkodę.
Po jeździe oczywiście rozsiodłałyśmy klaczki i przyszła pora na małe mizianko. Ja dodatkowo chciałam pokazać Mirandzie, jak dziewczyny dębują, potem swoje podejście miała ona. Chwilę jeszcze porozmawiałyśmy, no i przyszła pora się pożegnać. Jestem mega szczęśliwa, widząc Mirandę praktycznie zdrową. Z rakiem walczyła ponad 5 lat i jest to naprawdę wielki sukces. Trzymam kciuki za dalszą drogę, oczywiście ma ona moje wsparcie. I to na tyle dzisiaj, do następnego, pa!